Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Śląsk z innej perspektywy. Obiecałem wam kiedyś, że pokażę wam, co w sobie kryje wieża basztowa, jak jest skonstruowana wieża szybowa typu takiego właśnie basztowego. No i dzisiaj nadszedł ten czas. Jesteśmy teraz w hali maszyn na samej górze. Tu nad nami już jest dach, tu, jak widzicie, jest suwnica i nad nami już nie ma nic więcej, są tylko anteny.
I jesteśmy w tej chwili, proszę Państwa, na 66 metrze. Tak, dokładnie 66,08 z tego, co kojarzę. W tym miejscu, na tej wysokości są tutaj maszyny wyciągowe. One są nad światłem szybu. I proszę Państwa, cała wieża ma 78 metrów plus jeszcze anteny, to daje jakieś 83 metry. Także tak, jesteśmy w hali maszyn, a teraz chodźmy niżej. Pokażę Wam, co jest niżej. Chodźcie do tajemniczego świata. Tak, proszę Państwa. A tu mamy następujące rzeczy. Zbiornik powietrza, sprężarka. Powietrze nam jest potrzebne do układu hamulcowego maszyny wyciągowej. A tu mamy rozdzielnię elektryczną. Przetwornica Wanda 2, jak widzicie, tutaj jesteśmy akurat pod maszyną Wanda 2. I z racji tego, że są to maszyny powietrzno-ciężarowe, to pod maszynami znajduje się ciężar. Wspominałem Wam już w poprzednich odcinkach, na jakiej zasadzie to działa. Ciężar jest awaryjnym hamulcem po prostu. No wiadomo, że jak będzie dociążało, to siłą rzeczy będzie blokowało hamulce. Tu w tych cylindrach jest, znaczy to jest cylinder manewrowy i cylinder bezpieczeństwa. Działa to w ten sposób, że jest jeszcze, wspominam to chyba w każdym filmiku dotyczącym, jak tylko mówię o hamulcach, tak zwane ciśnienie resztkowe, które sprawia, że to nie zatrzymuje się na szlak, jak mówią górnicy, tylko opada powoli, bezpiecznie zatrzymując maszynę. No i przejdźmy dalej. Tu jest szafa hamulcowa Wandy. No i tu jest cała rozdzielnia, proszę Państwa. No nie będę tego obchodził, bo tam jest rozdzielnia Wandy 1. Tu są szafy. Proszę bardzo, tak to wygląda. Tam jest jeszcze też tak samo zbiornik powietrzny oraz sprężarka. No i proszę Państwa, to jest poziom zaraz pod maszynami wyciągowymi. Jesteśmy zaraz pod maszynami wyciągowymi. A teraz idziemy sobie jeszcze piętro niżej. Teraz sobie idziemy jeszcze piętro niżej. Idziemy, proszę Państwa, tam będzie bardzo głośno, to powiem Wam tutaj. Idziemy do hali przetwornic. To też z innych moich filmików już wiecie, co to jest tak zwany układ Leonarda. To jest taki układ, że maszyna pracuje na, znaczy silnik maszyny wyciągowej pracuje na prąd stały, a rzeczony prąd stały jest wytwarzany w przetwornicach. No więc chodźcie, moi drodzy.
Przypominam, że jesteśmy dalej w wieży szybowej. A tu są, proszę Państwa, koła odciskowe. To jest bardzo ważne. One zwiększają opasanie linami koła. No i też chodzi o to, że szyb nie jest tak szeroki, więc koła dociskają liny w tamtą stronę, żeby szły w światło szybu po prostu. I tu w obu przypadkach, i na Wandzie 1, i Wandzie 2 mamy tak zwane koła odciskowe. To sobie możecie zobaczyć. No i tak, proszę Państwa, prezentuje się, a tu jest sygnalizacja do rewizji tych kół. I proszę spojrzeć. To są koła odciskowe, no a tu jest żelbetowy trzon wieży. Tu idzie zaraz taki wspornik pod maszynę wyczepiony. A tu jest nasza klatka schodowa i ona będzie prowadzić przez nogę szybu. Tutaj są, proszę Państwa, z kolei zapasowe elementy. One muszą być, no kopalnia musi pracować, nie ma możliwości, gdyby nie daj Boże coś tu uległo uszkodzeniu, że będą czekać, składać zamówienia, przetargi i tak dalej, więc zapasowe elementy są. A tu są, proszę Państwa, przetwornice z Wandy 1. One są nieczynne dlatego, że Wanda 1 została zmodernizowana i jest maszyną tyrystorową. Także widzieliście, tam są szafy tyrystorowe, no a tutaj z Wandy 1, no zobaczcie sobie w ogóle, sygnalizacja rewizyjna tutaj jest. Nadajnik alarmowy, nadajnik wykonawczy, blokada, telefon szybowy. W zasadzie więcej nie trzeba. No oczywiście tu są wszystkie suwnice takie technologiczne i tak dalej. A tu, proszę Państwa, przechodzimy do czynnych przetwornic. Tu chodzą, proszę Państwa, przetwornice z Wandy 2, bo Wanda 2 jest dalej maszyną w układzie Leonarda. No i tak to się prezentuje, proszę Państwa. To nam produkuje prąd stały do maszyny. Oczywiście firmy Dolmel. No dobrze, moi drodzy, obeszliśmy kolejny poziom. Udajemy się znowu do naszej klatki schodowej. I naszą klatką schodową przejdziemy się teraz niżej. I proszę Państwa, jeszcze parę kroków.
I właśnie znajdujemy się, proszę Państwa, teraz już w nodze wieży. Jesteśmy w nodze wieży szybu Wanda. I teraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Tutaj, słuchajcie, moi drodzy, są te podchwyty, które łapią w razie czego, słuchajcie, szolę. O, jesteśmy na podchwytach. To jest miejsce, ostatnia deska ratunku, że tak powiem, bo tu, pokażę Wam, czekajcie, tu przejdę. Pokażę Wam tak. To, co tu widzicie, to jest belka odbojowa, a to, co tu widzicie, o, między innymi to, to są prowadniki zgrubione. Czekajcie, z innego wam to, z innej perspektywy pokażę, a może tam będzie widać. Te grube, takie brązowe deski, znaczy nie deski, no to są kawałki dębu, to są prowadniki zgrubione, które mają wyhamować rozpędzone naczynie wyciągowe, żeby nie uderzyło w tą belkę. Natomiast gdyby się zdarzyło, że jednak uderzy w tą belkę, to te podchwyty działają grawitacyjnie na zasadzie tak, że szola w to uderza i to opada na zasadzie takiej zapadki, blokując po prostu to, żeby zerwane zawiesia lin nie spowodowały, żeby szola z powrotem uciekła do szybu. No i tak to wygląda, proszę Państwa. Wracamy do naszej nogi. Słuchajcie, w kwestii bezpieczeństwa jest tu na samą górę poprowadzony suchy pion i omawiałem już kiedyś zagrożenia pożarowe z taką wieżą związane, dlatego jest tutaj bardzo dużo sprzętu przeciwpożarowego. Jesteśmy tu przeszkoleni, tu się nie pali papierosów, tu jest generalnie grzecznie. Z tego względu, proszę Państwa, że ta klatka schodowa to jest jedyna droga ucieczki na dół. Wieża ma tutaj 78 metrów, przepraszam, 83 metry. No, razem z antenami, ale tak ma 78 metrów. I opowiadałem kiedyś Państwu jedną rzecz, że nie ma takich wysięgników strażackich w województwie śląskim, które by sięgnęły tutaj na ten 66 metr, żeby ewentualnie ewakuować maszynistę. Dlatego tutaj na wieżę przychodzi się z aparatami ucieczkowymi. To są aparaty ucieczkowe, które zapewnią w razie czego około godziny czystego powietrza do oddychania. W środku jest masa tlenotwórcza, taki worek, który to miesza. I każdy maszynista, nawet jeśli nie zjeżdża na dół, to tutaj na wieżę basztową każdy maszyniok zawsze bierze ze sobą aparat ucieczkowy. I tutaj nie ma żartów, bo tak jak mówię, jakby się te zbiorniki z olejem, czy te całe rozdzielnie, cokolwiek tutaj pode mną zapaliło, no to troszkę jest jak w World Trade Center. Aha, no i jeszcze jak przystało na szanującą się kopalnię, mamy tutaj świętą Barbarę na maszynie wyciągowej.
Dobrze, moi drodzy, tą wspomnianą nogą tej wieży, w której jest zainstalowana winda i klatka schodowa, schodzi się na dół do nadszybia. Nadszybie omówię, nie pokazałem go celowo tym razem, bo omówię je nadszybie i zrąb szybu w zupełnie osobnym odcinku. Natomiast tak, z pozostałych właśnie jeszcze kwestii, tu na samą górę wieży, przepraszam, prowadzi winda. Mamy tu też tak toaletę z umywalką, wiadomo, maszynista też człowiek. Aha, i nie pokazałem wam jeszcze jednej rzeczy, słuchajcie, ale to są praktycznie identyczne, dlatego już nie chciałem jakby tutaj na filmiku tracić czasu. Pod Wandą 1 tak samo są te ciężary wiszące, które wam pokazywałem, te ciężary hamujące. Z jedyną tylko różnicą, że Wanda 1 była maszyną wydobywczą, która latała ze skipami 20 ton i z tego względu ciężar tam wynosi 6380 kg. Także no to jedynie taka różnica, tego wam nie pokazałem. Natomiast pozostałe rzeczy są tam praktycznie no bliźniacze jak w przypadku tutaj Wandy 2. Także chyba wydaje mi się omówiłem wszystko. No u góry wiadomo są jeszcze obrysówki, światła czerwone obrysowe na okoliczność jakiegoś lotnictwa tutaj latającego. Słuchajcie, moi drodzy, to chyba będzie tyle, jeśli chodzi o to, co kryje się tutaj w wieży szybu Wanda, w ogóle w wieży basztowej, bo trzeba przyznać jeszcze jedną rzecz, że z grubsza te wieże, nawet jeżeli różnią się kształtem i projektem, to mimo wszystko jakby założenia są podobne, tak, że pod maszynami wyciągowymi są pozostałe instalacje, są rozdzielnie, są zbiorniki na olej, czy to smarowniczy, czy też hamulcowy w przypadku maszyn z hamulcami hydraulicznymi. Także z grubsza wygląda to w ten sposób. Są tam takie małe warsztaty też jeszcze. O właśnie, tego tutaj nie pokazałem Państwu, ale dobra, to tylko Wam powiem. Tutaj na dole jeszcze na każdym z tych poziomów są takie małe warsztaciki, podstawowe narzędzia i madło, coś tam, oświetlenie, żeby można było jakieś podstawowe bieżące prace zrobić, jeśli byłaby taka konieczność. No i to tym razem będzie <laughs> definitywnie tyle. Także dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę. A na sam koniec jeszcze pokażę Wam widoczki. To co? Dziękuję za uwagę i do następnego.